Witam komendantów sąsiednich komend powiatowych i Komendy Miejskiej Policji w Jeleniej Górze, panów inspektora Zbigniewa Kosmaka i inspektora Grzegorza Kierowskiego.
Lubańscy pogranicznicy uczcili dwudziestą drugą rocznicę powołania Straży Granicznej. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą, następnie w komendzie ośrodka odbył się uroczysty apel z udziałem gości. W trakcie apelu funkcjonariusze i pracownicy ośrodka otrzymali medale, odznaczenia, wyróżnienia i awanse na kolejne stopnie służbowe.
Poczet flagowy w składzie dowódca pocztu szeregowy Straży Granicznej Jarosław Kaleta, flagowy szeregowy Straży Granicznej Aneta Bieńko, asystujący szeregowy Straży Granicznej Adrian Kotarski dokona uroczystego podniesienia flagi państwowej na maszt.
Kolejny jubileusz powstania Straży Granicznej skłania do krótkiej refleksji. Dynamiczne zmiany naszej formacji, zarówno w zakresie zabezpieczenia logistycznego, jak i organizacji służby, znalazły też swoje odbicie tu, w Ośrodku Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu. Ciągłe prace modernizacyjne prowadzone na terenie kompleksu koszarowego służą zapewnieniu jak najlepszych warunków bytowych słuchaczom naszych szkoleń. Natomiast gwarantem zdobycia specjalistycznej wiedzy jest wykwalifikowana kadra dydaktyczna. Różnorodna oferta naszych szkoleń obejmuje nie tylko tematy związane z pionem cudzoziemców, związane z pionem służby granicznej, tresury psów służbowych, ale także logistyki, pierwszej pomocy przedmedycznej i medycznej, umożliwia słuchaczom zdobycie większych kompetencji i umiejętności. Ośrodek stale rozwija także bogatą gamę działalności międzynarodowej. Jako Akademia Partnerska Frontexu, podejmując współpracę z Organizacją Migracyjną i Organizacją Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, a także ośrodkami szkoleniowymi służb mundurowych z Niemiec, Czech, Słowacji, Łotwy i Ukrainy.
Funkcjonariuszki, funkcjonariusze oraz pracownicy naszego ośrodka. W tym szczególnym miejscu chciałbym Wam złożyć wyrazy szacunku i podziękowania za Wasz wielki dar serca. Do naszej szkoły wpływa wiele apeli o pomoc, które nie pozostają bez odpowiedzi. Wielokrotnie włączaliście się w akcje charytatywne, potwierdzając, że człowiek to brzmi dumnie. Niespełna tydzień temu w tym miejscu stał ambulans Regionalnego Centrum Krwiodawstwa z Wałbrzycha. Przez dwa dni oddaliście blisko trzydzieści dwa litry krwi, która pomoże ocalić zdrowie i życie chorym. Najliczniejszą grupę honorowych krwiodawców stanowili najmłodsi adepci służby granicznej, dając tym samym świadectwo, że mundur zobowiązuje, ma być wzorem i przykładem dla innych. Dziękuję Wam za to bardzo. Drodzy słuchacze, przed Wami już ostatni sprawdzian, egzaminy kończące kilkumiesięczny cykl szkolenia podstawowego. Wierzę, że miesiące spędzone w naszym ośrodku ocenicie jako okres niezwykle, niezwykle pozytywny w Waszych dalszych karierach zawodowych. Tego Wam życzymy wszyscy, wszyscy nauczyciele, wszyscy instruktorzy. Wszystkim Wam życzę, aby spełniły się Wasze marzenia, a plany, jakie wiążecie z dalszą służbą, przybrały realne kształty. Funkcjonariuszki i funkcjonariusze, pracownicy. Ciepłe słowa i szczególne gratulacje kieruję także do wszystkich, którzy otrzymują dzisiaj wyróżnienia i awanse. Są one potwierdzeniem Waszej wzorowej służby i pełnego zaangażowania w realizację powierzonych zadań. Za tą ogromną pracę wszystkim bardzo serdecznie dziękuję.
Brązowy medal za zasługi dla Straży Granicznej otrzymuje major Straży Granicznej Ewa Zajączkowska-Sukacz, naczelnik Wydziału Finansów. Nadaną przez Komendanta Głównego Straży Granicznej odznakę Straży Granicznej otrzymuje major Straży Granicznej Aneta Wieczorek, kierownik Zakładu Organizacji Dydaktyki. Brązowy medal za zasługi dla Straży Granicznej otrzymuje major Straży Granicznej Ryszard Smalara, naczelnik Wydziału Łączności Informatyki. Odznakę Straży Granicznej otrzymuje podporucznik Straży Granicznej Maciej Ziała, wykładowca w Zakładzie Szkolenia Granicznego. Na stopień majora Straży Granicznej awansowali kapitan Straży Granicznej Agnieszka Sztaba-Kozakiewicz, kapitan Straży Granicznej Grzegorz Borkowski.
Minister spraw wewnętrznych awansował na stopień kapitana Straży Granicznej poruczników Tomasza Cekuchowicza oraz Janusza Czech. Na stopień porucznika awansował podporucznik Straży Granicznej Tomasz Pogorzelski. Komendant Główny Straży Granicznej awansował na kolejne stopnie w Korpusie Chorążych trzech funkcjonariuszy ośrodka. Komendant Ośrodka Szkoleń Straży Granicznej w Korpusie Podoficerów awansował na stopień sierżanta sztabowego Straży Granicznej sierżanta Grzegorza Pałasza.
Właściwie to powinnam na początku zaśpiewać, że tam za górą jest granica, na granicy jest strażnica, w strażnicy i tak dalej, ale na poważnie podchodzimy do święta. Z, z okazji Święta Straży Granicznej chciałabym wyrazić słowa szacunku i podziękować funkcjonariuszom i pracownikom straży. Jestem w pełni świadoma, jak wysoką rangę cechuje ten zawód. Jestem w pełni świadoma ogromnej wagi zadań, jakie na Państwa zawodzie ciążą. Jestem dumna z faktu, że mogę brać udział w Państwa święcie. Uroczyście obchodzone święto Straży Granicznej stwarza okazję do podkreślenia jej ogromnego znaczenia dla bezpieczeństwa naszego kraju. Szanowni Państwo, ostatnie lata spowodowały, że na barki funkcjonariuszy spadło bardzo dużo nowych obowiązków. Wstąpienie Polski do strefy Schengen nałożyło na Straż Graniczną wiele nowych, dotąd nieznanych zadań, w szczególności w postaci ochrony szlaków komunikacyjnych o znaczeniu międzynarodowym. Straż Graniczna przeprowadziła i nadal prowadzi szereg przedsięwzięć mających na celu przystosowanie metod działania i struktury organizacyjnej do nowej rzeczywistości, gdzie wiele zagrożeń jest zupełnie inaczej definiowanych niż kilkanaście, a nawet kilka lat temu. Jestem przekonana, że pamiętając o swojej myśli, misji, dzięki zaangażowaniu, determinacji i profesjonalizmowi w działaniu, Straż Graniczna sprosta wszystkim postawionym przed nią wyzwaniom. Przez dwadzieścia dwa lata Straż Graniczna przeszła ogromną metamorfozę i stała się doskonale wykształconą formacją, w skład której wchodzi wielu znakomitych specjalistów służących swoją wiedzą, kwalifikacjami i zdobytymi umiejętnościami, by zapewnić bezpieczeństwo granicom naszego kraju. Łącząc głębokie, wyrazy głębokiego szacunku i szczerej sympatii, Pragnę, pragnę życzyć Państwu zrealizowania wszystkich marzeń. Oczywiście te życzenia składam nie tylko w swoim imieniu, ale przede wszystkim w imieniu pana wojewody Aleksandra Marka Skorupy. Życzę Wam wszystkim szczęścia, pomyślności, realizacji swoich marzeń i dziękuję bardzo za uwagę. Wszystkiego dobrego.
Tam za górą jest granica, na granicy jest strażnica, a w strażnicy do swej lubej żołnierz pisał list i tak dalej.
Szanowni Państwo, dzisiejszą uroczystość uświetnia występ Orkiestry Reprezentacyjnej Elektrowni Turów. Zakładowa Orkiestra Dęta została założona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku z inicjatywy Eugeniusza Mroza, byłego dyrektora Elektrowni Turów. Skład orkiestry kompletował kapelmistrz Kazimierz Bachowczyk, który prowadził orkiestrę do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Skład orkiestry składał się wyłącznie z pracowników Elektrowni Turów. Dowódcą pierwszego pododdziału jest kapitan Straży Granicznej Andrzej Brzozowski. Porucznik Straży Granicznej Tomasz Pogorzelski. Pododdziały szkolne prowadzi kapitan Straży Granicznej Łukasz Karliński. Szanowni Państwo, ostatni pododdział tworzą słuchacze szkolenia kynologicznego, przewodnicy psów służbowych wraz ze swoimi czworonożnymi podopiecznymi, którzy dopiero rozpoczynają służbę w Straży Granicznej. Pododdział prowadzi kapitan Straży Granicznej Witold Sroka.